Witajcie. Dzisiaj zakładam perukę. Przedwczoraj myłam peruki, moje trzy peruki. Wczoraj, znaczy przez noc schły, wczoraj je prostowałam, kręciłam i przygotowywałam je. A dzisiaj jedną z nich założę, a mianowicie tą pośrednią, że tak powiem, kolorystycznie, czyli nie tą najciemniejszą starą, tą brązową, też nie tą najjaśniejszą, najdłuższą, tylko taki ciemny blond. Zabieram się za uczesanie. I teraz już wiem, że znowu zapomniałam. A nie, jest mój magiczny grzebień. Bez niego nie da rady. Postawię sobie lusterko. Wczoraj byłam na basenie, ale nie myłam włosów szamponem, tylko spłukałam samą wodą, czyli jakby ciąg dalszy niemycia włosów. Myślę, że to już jest drugi tydzień. Ale idę w poniedziałek do fryzjera, na pasemka, na przycięcie, więc no, zostaną porządnie umyte. Głowa mnie nie swędzi, nic się nie dzieje, więc jest okej. Okej, trzeba je przylizać. Mocno przylizać. Po basenie oczywiście strasznie mam wysuszoną skórę pod oczami. Kupiłam sobie gogle dziecięce, takie, które sięgają właśnie ta guma niżej, aniżeli pod same oczy. Jest to o wiele lepsze, jak tutaj się opierają i no, są przyciśnięte, aniżeli pod samymi oczami, ale też mam strasznie wysuszoną skórę tutaj z góry, na górze ust i też smarkam dużo i to jest coś okropnego zimą. No, to taka mała dygresja. Usunę jeszcze włosy. Okej, to o czym chciałam w międzyczasie pogadać z Wami, to to, że zrezygnowałam z mleka owsianego, z picia mleka owsianego. Zrezygnowałam 2 dni temu, bo zauważyłam, że chyba się jakoś uzależniłam od tego mleka. Nie lubię żadnego innego roślinnego mleka, nie smakuje mi. Niestety pralka przestała prać i będzie teraz pikać, ale nie będę szła jej wyłączyć. I to jest dość trudne do ogarnięcia, do przyzwyczajenia się do tego, bo tak piłam mleko owsiane rano do kawy, potem do kolejnych kaw, bo piję kaw z 3 dziennie, więc za każdym razem dodawałam mleko owsiane. Wypuszczam sobie tutaj grzywkę.
Czyli tak, do 3 kaw dziennie, płat do owsianki co drugi dzień, do maczy 2 razy dziennie, do szejka, bo pijesz szejki proteinowe, proteiny wegańskie i po prostu strasznie dużo się tego zrobiło. I zauważyłam, że bez tego po prostu nie potrafię wypić tych wszystkich napojów czy tego jedzenia zjeść. Teraz muszę pamiętać kolejność, żeby znowu tutaj nie zapomnieć o czymś, <laughs> muszę się skupić. I stwierdziłam ostatnio, że kurczę, za dużo tego, że ciągle pilnuję, żeby tylko był zapas mleka owsianego w domu. Jakaś taka zestresowana, żeby tylko nie zabrakło. Wycieram teraz, czyszczę te miejsca, gdzie... Ojejku, ja sobie makijaż jakiś lekki zrobiłam, znowu zapomniałam i ścieram sobie prawie <laughs> cały, cały korektor. I właśnie byłam zestresowana, jeżeli tego mleka tam nie było, że zauważyłam wieczorem, że już nie mam zapasu, że rano muszę do sklepu lecieć. I stwierdziłam, że zrezygnuję. I tak chyba... No i drugi dzień funkcjonuje bez mleka owsianego. Jest to do przeżycia, ale na poranną kawę już się tak bardzo nie cieszę, jak była z mlekiem owsianym. Może wrócę do mleka owsianego, może nie. Zobaczę, ale generalnie ja tak mam, że jeżeli za bardzo już się do czegoś przyzwyczaję, czy czuję jakieś takie uzależnienie, to wtedy rezygnuję z tego. Jest detoks. Nie wiem, czy też tak macie. Tak samo. Znaczy podobnie mam z alkoholem. Jest mi dobrze, popijam sobie tam lampkę wieczorem, co drugi dzień, co drugi wieczór. I potem nagle czuję, że kurczę, już się za mocno wciągnęłam i rezygnuję z dnia na dzień z tego. I jeszcze mała dygresja odnośnie płatków owsianych, bo właśnie wspomniałam, że jem owsiankę, a teraz będę kleić. Ta delikatniejsza taśma. Najpierw. Ja kiedyś kupowałam płatki owsiane, no głównie w sklepie ekologicznym. Zdarzało mi się tam w supermarkecie kupić, jak akurat nie chciało mi się iść, czy tam specjalnie lecieć właśnie do jakiegoś sklepu ekologicznego. I kupowałam zazwyczaj chyba górskie, bo te błyskawiczne wydawało mi się, że to muszą być jakieś przetworzone, skoro je wystarczy tylko zalać ciepłym, powiedzmy, mlekiem i zjeść. No ale potem dowiedziałam się od mojej siostry bodajże, a potem też na YouTubie, że płatki owsiane błyskawiczne rzeczywiście są najbardziej przetworzone z 3 płatków dostępnych, czyli tak są płatki owsiane zwykłe, Są płatki owsiane górskie i są płatki owsiane błyskawiczne. I te najbardziej przetworzone to są płatki owsiane błyskawiczne, które tak naprawdę nie wymagają gotowania, ewentualnie zalania ciepłym mlekiem. Płatki owsiane górskie są mniej przetworzone, ale jednak są przetworzone. Nie wiem, na czym ten proces polega, nie wnikałam aż tak głęboko w to. Chowam tą taśmę, powiem Wam w międzyczasie co dalej. Teraz taśma No Shine, czyli ta mocniejsza na baczki, bo tam się najszybciej siateczka odkleja. Skończyłam na górskich, no i na tym procesie, że się nie do końca na tym znam. Znaczy nie wiem, o co w tym chodzi. Ten pasek dzielę na pół, a płatki owsiane zwykłe są najmniej przerobione, przetworzone, są najzdrowsze, ale też trzeba je najdłużej gotować, około 10 minut podobno. No ja nie gotuję ich tak długo, ja gotuję je 3 minuty. Raz poprzyklejam, muszę chwilę poczekać, aż się przytwierdzi dobrze taśma. Ja je gotuję 3 minuty, potem pozostawiam pod przykryciem z 15 minut, no i na końcu dodawałam mleko owsiane i odstawiałam jeszcze na ten palnik, na którym gotowałam, żeby były ciepłe. Także myślę, że 3 minuty i potem trzymanie pod przykryciem przez jeszcze jakiś tam czas to wystarczy. Ale też o tym nie wiedziałam odnośnie płatków owsianych, a jem je praktycznie co drugi dzień. Więc dosyć ważna sprawa. Nie żadne górskie, nie błyskawiczne, tylko właśnie zwykłe. Albo mają napis zwykłe, albo nie mają żadnego napisu. No ale też trzeba potem w składzie najlepiej zobaczyć, co tam jeszcze jest napisane. No, a odnośnie rezygnacji jeszcze z mleka owsianego, no to jakiś czas temu w którymś filmiku mówiłam Wam, że pod koniec października podjęłam decyzję, że rezygnuję z zakupów ciuchów, butów, torebek, jakichś tam szalików, chust, czapek i tym podobnych od listopada do kwietnia, czyli przez okres 6 miesięcy. Nie jestem zakupoholiczką, przyznaję się. I też stwierdziłam, że potrzebuję detoksu. I też nie mam z tym problemu, że to przed świętami, coś tam, że może jakieś promocje, jakieś coś. Nie, nie mam z tym problemu. Po prostu stwierdziłam, że potrzebuję tego detoksu i mam nadzieję, że się uda. Oczywiście, jeżeli zostaną mi jakieś tam 2-3 pary skarpet, to zamówię je albo pójdę do sklepu i kupię, nie oglądając się gdzie indziej na inne rzeczy.
Ok, odklejam pierwszą część tutaj. Zobaczymy, jak odejdzie. Więc takie są moje postanowienia jeszcze przed Nowym Rokiem. Jestem ciekawa, czy, nie wiem, ktoś z Was też może coś takiego próbuje, czy próbował, czy podejmie to wyzwanie. Ja próbuję, no i mam zamiar w tym wytrwać. No i tym razem taśma bardzo szybko, znaczy bardzo szybko odchodzi. Nie, tu nie chcę odejść, ok. Więc próbuję od dolnej części. Też nie. Muszę jeszcze trochę przykleić. Odchodzi czy nie? Nie. Możliwe, że za mało tutaj wytarłam to miejsce wacikiem. No, to różnie bywa. To są zmagania właśnie. Aj, kurczę. Tutaj coś się nie chce przykleić. Może tą ręką się uda? No nie, nie chcę ani z jednej, ani z drugiej. Muszę się zbliżyć, bo oczywiście przy -6 to ja nic nie widzę. Okej, tu już coś odchodzi, czyli... Nie, nie odchodzi. Ja już widzę, po prostu za dużo moich włosków wyszło spod czepka, za słabo je schowałam. I już też wiem, jaki błąd popełniłam. Mówiąc do Was, nie spięłam sobie tutaj włosów po boku. A i możliwe, że któreś mi tam po prostu bardziej opadły, a ja tego nie widziałam, nie mając okularów na nosie. Wiecie co? No niestety chyba nic z tego nie będzie. Musiałam oderwać ten kawałek, bo on się już nie klei. Schowałam teraz trochę włosków. Jest sytuacja awaryjna, bo tu już odkleiłam taśmę, tu też. Mam nadzieję, że ona nie wyschnie jakoś ten klej, a tutaj będę musiała poczekać. Ok, muszę tak mniej więcej odmierzyć. A tutaj będę musiała poczekać, aż się przyklei porządnie. No już dawno nie miałam takiej sytuacji. Ale cóż, takie coś też się zdarza i też trzeba sobie z tym poradzić. Ja to teraz tak mocniej przytwierdzę. Tych na razie nie będę odklejać. Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że tak. Wprawdzie nigdzie nie mam planów, zamiaru wyjść gdzieś w jakieś konkretnie umówione miejsce, czy na jakąś godzinę, więc mogłabym równie dobrze zedrzeć sobie wszystko, zdjąć wszystko i iść bez, ale chciałabym nagrać filmiki, poza tym Będę się jakoś tak fajniej czuła i będzie mi cieplej w peruce. Poza tym, no tak jak mówiłam, myłam, prostowałam peruki i też obiecałam pokazać, ja już spróbuję zdjąć, obiecałam pokazać, jakie ja tam jeszcze korekty robię, jeśli chodzi o właśnie, jeśli chodzi o jeszcze użycie prostownicy na grzywkę, tam dopieszczenie tego wszystkiego. Okej, udało się. Jest. To teraz działam. To zdejmuję. To też. Biorę peruczkę. Ja jej nie rozczesałam jeszcze wczoraj. Loczki się jakoś tam trzymają. Mogłam, wiecie co, ja teraz nie będę za dużo mówić, żeby ją szybko przykleić i potem będę kontynuować. Muszę się skupić. Głowa w dół, grzebyki pod czepek wsuwam. Ok, i teraz najważniejsze przyklejenie. Umiejscowienie jej prawidłowo. Wyciągnęłam włoski. Myślę, że tak będzie dobrze, mam nadzieję. Przyklejam. Ok. Co właśnie myślę o tym, że zapomniałam, o czym do Was mówiłam i do czego miałam wrócić. Mam nadzieję, że zaraz mi się przypomni. <laughs> Ok, przyciskam, poprawiam, dociskam. Sytuacja na razie tak <laughs> wygląda. Ok, na razie nieważne, nieistotne, spinamy. Guma. No i zapomniałam, o czym mówiłam. Trudno, no może mi się przypomni. Mogłabym zatrzymać filmik i cofnąć i no. Ale nie. To idzie na spontanie. Ja tutaj nic nie koryguję, nic nie poprawiam. <laughs> Okej. Dobra, może mi się zaraz przypomni. Ja na razie to będę trzymać na głowie, niech to się ładnie przyklei. Na razie się z Wami rozłączam, posprzątam i za chwilę wracam. Ok, wystarczy gumy.
Zobaczymy, co to z tego wyszło. Ja muszę chyba najpierw wyczesać loki trochę, bo są zbyt intensywne. Tak. No, teraz już są bardzo delikatne. Raczej fale wyszły. Dobra, muszę założyć okulary, bo nic nie widzę. Ja najpierw sobie zobaczę, czy mi się za dużo włosów po bokach nie przykleiło. Odkleję je. O, tu się coś za mocno przykleiło. Ok, wyciągam. Tu jest wszystko ok. Już poleciały włosy, ale to nic nie szkodzi. No. Ok, dobra, to teraz będzie trzeba popracować nad przedziałkiem. Tak jak Wam wspominałam już kilka razy, ten brązik, tutaj ten brązowy odrost peruki, który też chyba rozjaśnił się trochę po tym, jak wybieliłam supełki, no nie współgra z moimi włosami. Tutaj zawsze muszę jakoś bardziej kombinować, żeby to jakoś wyglądało. Co my tutaj zrobimy? Chyba będę musiała wziąć piankę, żeby uspokoić trochę te flyaways, te włoski takie drobne, krótsze. <laughs> Źle to wygląda. Ostatnio jakoś coś zrobiłam, że naprawdę to dobrze wyglądało. Chyba sobie tak poprzeplatałam trochę włosy peruki. Jeden tu, drugi tak, w tą stronę. I tego po prostu nie było widać, tego przedziałka jakoś za mocno. O, może nawet coś takiego. Właśnie zastanawiam się, jakie pasemka wybrać, jak w poniedziałek będę u fryzjera. Chyba zabiorę wszystkie, znaczy przynajmniej obie te blond peruki ze sobą i poproszę panią fryzjer, żeby mi coś fajnego dobrała, żebym mogła i jedną, i drugą bez problemu nosić. Tak. Najpierw włączę może prostownicę, żeby trochę je wywinąć. Grzywkę. Damy 180, bez przesady. To będę moje włosy kręcić, a nie perukę.
Okay. Kolorek włosów jest bardzo fajny. Nie jest za jasny, troszeczkę ciemniejszego jest. Tylko żeby to jeszcze sparować jakoś z moimi <laughs> włosami. Tak już jest o wiele lepiej. Jak wezmę piankę, to po prostu chyba takie ułożę zygzakiem trochę, czy tak zostawię. I będzie ok. Dobra, lokówka już się mniej więcej nagrzała. Tak. Moje włosy coś nie chcą współgrać. Przeczeszę jeszcze ten bok. To jest takie moje wyzdranie się z takimi drobnymi tutaj sprawami, ale ja to lubię. Trochę mocno. Ale z drugiej strony to zaraz trochę zejdzie. Tutaj też jeszcze zrobimy tak. O. <laughs> Nie, to nie wyszło. Tak, o, tak już lepiej. Dobra, jeszcze nie wyłączam, bo może będę ją potrzebować. Może żeby trochę tutaj, o, go trochę przekonać, żeby trzymał się tej strony, ten pasek włosa. Wow, coś chyba za mocno je wywinęłam. A z drugiej strony mówię, one się zaraz uspokoją. Ok, na chwilę się rozłączę i idę po piankę. Odrobinka pianki. Najpierw uspokoję te włoski drobne, a później moje włosy. Może jeszcze trochę. Wyłożyć trochę przedziałek, przyklepać. Na czoło niekoniecznie. Generalnie to ja już bym to tak zostawiła. Nie będę się, że tak powiem, za bardzo z tym pierdzielić. Tak też jest ok. Tak tego nie będzie widać.
Nagrywa się czy nie? Taki jest ostateczny look. Tak zostawię. Jeszcze troszeczkę popsikałam tym sprayem do włosów, bo ten tutaj kosmyk nie chciał się trzymać tej strony. Więc trzeba było go bardziej ujarzmić. Ja lubię taką grzywkę. Lubię styl jak Farrah Fawcett czy Aniołki Charlie'ego. Po prostu mi się to podoba. Ja tak lubię. Wiadomo, grzywkę można ułożyć sobie też na prosto, nie na boki. Jak się chce. Zapraszam do kolejnego filmiku.